Tak, więc dzisiaj chciałabym mówić o tym, co cukrzykowi wolno, a czego nie wolno. No niestety wyszło tak, jak wyszło. Kiedy mówiłam o tym, że przy insulinooporności um, insulina traci swoje właściwości, to by w sumie było nielogiczne, ponieważ insulinooporność raczej jest naszego organizmu, więc właśnie tak jest, że nasz organizm um, jest oporny na działanie insuliny i ruch pozwala komórkom naszego organizmu lepiej ją przyswajać. I takie samo działanie mają też tabletki. Insulinooporność jest częścią zespołu metabolicznego, który może być y, związany z jakimiś stadiami wczesnymi przedcukrzycowymi. No, jest powiązane z tym kilka rzeczy, na przykład nadciśnienie, stres, y, nieco właśnie wyższe cukry y, rano, otyłość niestety też. I jeszcze kolejna rzecz to y, powiedziałam, że wyspy trzustkowe produkują komórki beta, które produkują insulinę. Te wyspy trzustkowe nazywają się wyspami Langerhansa i one się składają z komórek beta właśnie. I pierwsza rzecz, która się od razu nasuwa, to są słodycze. A dlatego, że słodycze zawierają cukry proste i są to cukry, które sprawiają, że nasz cukier po prostu wariuje, leci jak oszalały do góry. A zależy nam przy cukrzycy, żeby było wszystko harmonijnie, równo, po jednej linii. Te węglowodany proste są niewskazane, ale nie zabronione. Mamy urodziny znajomej osoby, czy kogoś nam bliskiego bardzo. No i co? No i będziemy siedzieć jak te ciecie i po prostu patrzeć, jak wszyscy wcinają jakieś tam ciasto. No przy cukrzycy typu drugiego trzeba się jednak pilnować, natomiast no w cukrzycy typu pierwszego po prostu podajemy insulinę i sprawa jest załatwiona. Są alternatywy dla cukrzyków. Są to sztuczne słodziki, takie jak aspartam, stevia, ksylitol, najbardziej popularne. Najbardziej szkodliwym najprawdopodobniej jest aspartam, przynajmniej najwięcej badań jest na ten temat. Ale myślę, że nie warto się yy, przyzwyczajać i używać yy, tych słodzików, ponieważ no, uzależniamy się w pewnym sensie od, od tego smaku. A też y, znalazłam bardzo ciekawy filmik na ten temat o produktach light, które właśnie bardzo często używają tych, y, tych słodzików. Y, będzie wszystko w linku na dole, więc co wolno?
No wolno cukry złożone. Też przychodzi na myśl niski indeks glikemiczny. Jest to taka wartość, która pokazuje, jak szybko właśnie rozłoży się dany produkt w naszym organizmie i im niższy ten indeks, tym lepiej dla nas. I jako cukrzyk, będąc w szpitalu, dostałam takie tutaj tabelki, które nam pokazują właśnie, co warto jeść i co jest dla nas dobre, a, a co nie. I tutaj mamy właśnie produkty zbożowe, owoce, warzywa. I z owoców to na przykład jest um, borówka, maliny, truskawki, cytryna, jabłko, pomarańcz. Um, no, także jest w czym wybierać, myślę, <laughs> więc nie, nie ma, nie ma tutaj e, tragedii. Z warzyw to na przykład cukinia, awokado, kalafior, ogórek, pomidor, marchew, imbir, brokuł. No, z pieczywa to właśnie na przykład graham, żytnie, razowe, wieloziarniste. Ogólnie chodzi o pełne ziarna, wieloziarniste rzeczy, które zawierają błonnik. I błonnik tu jest naszym sprzymierzeńcem, ponieważ to dzięki niemu rzeczy wolniej się rozkładają w naszym organizmie i nie powodują właśnie takich dużych skoków cukru. Jak ja jem? Też zalecane jest w cukrzycy, żeby spożywać więcej posiłków, częściej, ale mniejszych. No i ja też wyszłam z tego założenia z racji tego, że no, w związku z moimi innymi problemami mój żołądek dość mocno się skurczył, więc nie byłam w stanie przyswoić dużej ilości jedzenia naraz, więc stwierdziłam właśnie, że podzielę sobie to wszystko na takie mniejsze porcje. No i przy cukrzycy to też jest wskazane, sprawdza się. Kolejna rzecz to alkohol. I alkohol jest chyba jednym z najbardziej zaraz po słodyczach piętnowanych produktem, a to z tego względu, że w tabeli indeksu glikemicznego jak mamy od, jed- od zera czy tam od jeden do stu, to piwo ma aż sto dziesięć. A dlaczego tak jest? Już mówię. Tym cukrem, który występuje w piwie, bo występuje tam cukier, węglowodan, jest maltoza. A maltoza rozkłada się na dwie cząsteczki glukozy, więc mamy glukozę i glukozę, więc to jest mega duży wyrzut y, cukru do naszego organizmu, w przeciwieństwie do y, sacharozy, która jest, z której składa się dziewięćdziesiąt dziewięć procent cukru z, otrzymywanego z buraków cukrowych. I ta sacharoza rozkłada się na fruktozę i na glukozę, więc ten skok jest duży, ale nie aż tak. Tak naprawdę we wszystkim słowo umiar jest słowem kluczem. Raz na jakiś czas, jak ktoś nie może żyć bez piwa, to myślę, że <laughs> nic się nie stanie, jak się napije jednego piwa. W cukrzycy ogólnie chodzi o to, żeby wieść w miarę normalne życie, bez ograniczeń. A jeszcze jedna ciekawostka. Yy, Dużo osób mi to mówi, nie sprawdzałam tego dokładnie, ale wódka nawet obniża poziom cukru we krwi. Yy, owoce. No, owoce też zawierają dużo cukru, głównie fruktozy. Yy, no i też właśnie są w tej tabeli indeksu glikemicznego, więc wszystkie można tak naprawdę, ale no, próbując tutaj jakoś rozgraniczyć, to, to właśnie mamy, mamy te o niższym indeksie, które są korzystniejsze dla nas, a, a mamy też te, które mają wyższy indeks. No i tych powinno się właśnie z umiarem, jak już powiedziałam, spożywać. W linku będzie na dole w opisie ciekawy artykuł o tym. Ogólnie dla każdego polecam przeczytać o owocach i o tym, jak wpływają na, na, nasz, na nasze codzienne funkcjonowanie. O samej szkodliwości cukru powstało już sporo dokumentów, jeden z nich też podlinkuję, a też może niektórzy z Was słyszeli o filmie z dwa tysiące czternastego roku Cały ten cukier. Kolejną rzeczą, której podobno nie wolno cukrzykom, to sporty, a ekstremalne to już w ogóle. No i tutaj muszę się nie zgodzić, ponieważ e, byłam ostatnio na spotkaniu, słodkim spotkaniu w Krakowie, e, gdzie była krótka relacja na początku spotkania z wyprawy w góry. I to jakieś takie już konkretne góry. I wyzwanie stanowiło właśnie samo wyjście na górę i zdobycie szczytu, niż y, całe procedury związane z cukrzycą, czyli podawanie insuliny, mierzenie glukozy oraz y, jedzenie po prostu. Więc naprawdę da się. A już największym absurdem, który słyszałam ostatnio i czytałam, to jest to, że małym dzieciom w przedszkolu, w szkole daje się zwolnienia z W F u. Naprawdę. Wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba sobie to ogarnąć, chcieć i mieć po prostu pod kontrolą swoją cukrzycę. Nie ma, nie ma żadnych przeciwwskazań. Może być to jedynie winą rodziców, którzy po prostu, nie wiem, dziecko jest świeżo rozpoznane i jest jakiś taki strach związany z tym, że nie wiedzą, jak się zachować w danych sytuacjach. Ale no to jest na początku każdej diagnozy, myślę, i to z czasem naprawdę da się opanować. Nie jest tak, że, że nie możemy uprawiać sportu. Naprawdę, jak wszystko jest pod kontrolą, to, to się da. Kolejna rzecz, o której em, czytałam i też pytałam ludzi, to tatuaże. Czy można mieć tatuaż, będąc cukrzykiem? No i zdania też są podzielone, ale mm, słyszałam od dziewczyny, która zrobiła sobie aż cztery tatuaże już po diagnozie i nawet nie zrobiła tego w jakichś bardzo higienicznych warunkach, sterylnych, a wszystko się na niej dobrze goiło i, i nie ma żadnych powikłań czy problemów.
Ponieważ no, ogólnie są y, przeciwwskazania w związku z tym, że na cukrzykach niektóre rany się trochę gorzej goją i że jeżeli już ktoś się na to zdecyduje, to właśnie że ma iść tylko do tego profesjonalnego salonu, żeby wszystko było cacy pod żyletkę. Ale tak naprawdę wszystko jest kwestią higieny i, no i rozsądku i takiego zdrowego podejścia do sprawy. Dobrze, to są takie ogólne rzeczy, których, których powiedzmy nie wolno, mówi się, że nie wolno cukrzykom. Natomiast chciałam teraz porozmawiać o zagrożeniach. I są to dwie sytuacje. Jest to sytuacja hipoglikemii, czyli niedocukrzenia, oraz hiperglikemii, czyli przecukrzenia. Jest oczywiście też stan pośrodku, czyli normoglikemia, która polega na tym, że cukier jest wyrównany i mieści się w granicach, no tutaj jest granica wyznaczona przez Polskie Towarzystwo Diabetologiczne, jest to mniej więcej między siedemdziesiąt osiemdziesiąt a sto czterdzieści. Natomiast no, każdy organizm jest inny i hipoglikemię, czyli niedocukrzenie, każdy może odczuwać przy różnych wartościach. Znam osobę, która ma cukry średnio dwieście pięćdziesiąt, nie ma żadnych powikłań, a hipoglikemię odczuwa przy dziewięćdziesięciu na przykład. Ale ogólnie chodzi o to w hipoglikemii, że poziom naszego cukru jest dużo niższy niż powinien i na przykład ja hipoglikemię odczuwam przy spadku poniżej siedemdziesięciu. Wtedy czuję taką słabość, też może trochę senność, ale ogólnie takie osłabienie, też drżą mi ręce. I właśnie co należy w takiej sytuacji zrobić? Należy szybko dostarczyć organizmowi odpowiednią ilość cukrów prostych, żeby właśnie móc podnieść ten poziom cukru, ponieważ jeżeli on spadnie zbyt nisko, to można stracić przytomność i wpaść też w śpiączkę hipoglikemiczną. A sytuacja utraty przytomności jest bardzo niebezpieczna właśnie w związku z tą śpiączką, a też co należy zrobić w takiej sytuacji? Cukrzyk powinien mieć przy sobie ampułkę z glukagonem. To cały zestaw nazywa się glukagen. Glukagen, tak. I wtedy osoby z najbliższego otoczenia powinny wiedzieć, co z tym zrobić, a mianowicie podaje się domięśniowo ten glukagon i wtedy on podbija poziom cukru i osoba powinna odzyskać przytomność. Jest ta druga sytuacja przecukrzenia. To jest wtedy, kiedy poziom cukru jest wysoki, bardzo wysoki. Mogą to być wartości już od stu sześćdziesięciu i, i jeszcze więcej. Wtedy też jest taka sytuacja, że kiedy cukier będzie miał powyżej stu osiemdziesięciu, przedostaje się do moczu i to już jest niebezpieczne. No, co należy zrobić w takiej sytuacji? Przede wszystkim podać korektę w postaci jednostek insuliny i każdy też ma inny przelicznik i inną wartość glukozy we krwi obniża jedna jednostka insuliny na przykład. Jest też taka ciekawostka, właściwie dowiedziałam się o tym niedawno, że istnieje choroba Która jest odwrotna do cukrzycy i nazywa się hipoglikemią reaktywną. I polega ona na tym, że nasza trzustka w momencie, kiedy coś jemy, wyrzucana jest insulina, ale jest jej wyrzucanej za dużo. I to się dzieje zazwyczaj między dwie a cztery godziny po spożyciu posiłku. Właśnie są objawy hipoglikemii i wtedy trzeba no, też coś zjeść tak naprawdę szybko, takiego, co się szybko rozłoży w naszym organizmie. I może to być jeden z stadiów przedcukrzycowych i no tak naprawdę chyba jedynym takim rozsądnym wyjściem jest, jest odpowiednia dieta i też poznanie swojego organizmu, jak reaguje w jakich sytuacjach. Ogólnie chciałam też przeprosić za pierwszy odcinek, który był dość no taki prowizoryczny, powiedzmy. Pojawiło się właśnie też sporo błędów, ale będę się starała nad tym pracować. Teraz już jest nieco lepszy sprzęt. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest przydatny i potrafi uświadomić komuś wiele rzeczy, to zachęcam do rozpowszechnienia. Niech rośnie w nas świadomość. Ja się żegnam z Wami i do zobaczenia w następnym. Hej!